Zabierz mnie stąd, zabierz szkatułkę z tej ciasnoty.
Pamiętaj, że to siostra moja.
Dziwka, nie siostra Mietek.
Przestań, Jasiek, bo zabijesz.
No to zabiję!
A ona w oczy jego patrzy wściekła, że jest z nim równa myśli.
Latała, skakała, aż się zesrała.
Ja tobie rozgrzeszenia nie dam.
Już czuję, że dobrze jest, już jak mam płynąć, wiem.
Ja tobie, Mietek, Basię oddaję. Basię i dziecko jak z mamą będzie chciało iść.
Psa z łańcucha spuść.
Mieciu.
Co powiedziałem?
Chciałaby matka, żeby życie się odmieniło?
U niego pod domem skamleć będziesz? Panią chcesz być? Panią u niego?
Czego ty, Mietek, ode mnie chcesz? Czego ty taki?
Kupić cię chcę? Kupić Mietek?
Nie, kupić? Honor trzeba mieć!
Dla ciebie każdy dobry, kto w biedzie z tobą równy. Basia jak pies po podwórku skacze, warczy, ujada.
Przy mnie stań.
Ale ja już bliżej nie mogę. I dopiero ten plan uspokoił mnie, jak zobaczyłem siebie w swoim życiu, wymoszczonym, tylko bardziej puszystym. Prześnie to swoje życie.